Dobra, słuchajcie. E, poszlifowałem. E, ogarnąłem. Chcę tutaj teraz te dwie dziury, co pokazałem wam, że tutaj wydłubałem. No jest, znowu ta pianka, znowu ta pianka. E, no ale to wziąłem, ogarnąłem. Tutaj tego już nie ruszałem, bo tutaj w miarę jest. I pomyślałem, że tutaj też wezmę to, wypełnię tym, tą szpachlą, taką specjalną. Z drugiej strony to samo. Z drugiej strony to samo. I na jutro będę miał, tutaj już wziąłem, odtłuściłem z jednej, z drugiej strony i będę miał na jutro już, no nie wiem, wyschnie mi czy, czy, czy coś i będę mógł sobie tutaj dalej działać, rzeźbić z tym, w sensie e, tą żywicą. Także mam taki pomysł. E, a, no i tutaj też jeszcze te różne rzeczy, miejsca. Oczywiście tutaj odtłuściłem to wszystko acetonem. E, tutaj też trochę szpachlą, tutaj tak, wszędzie gdzieś tam, gdzie mi za, za bardzo poleciało i albo gdzieś były rysy, e, zostały takie te, to wezmę to też szpachlą, e, przelecę nie, i zobaczymy. I jutro tak do, dotrę delikatnie, żeby tutaj, e, no, e, tutaj to wiadomo, będę dawał tą żywicę razem z, ze zbrojeniem. Ale o takie miejsce, tak jak tutaj na przykład, powinienem tutaj chyba to troszeczkę bardziej, ale już tak zostawię. Takie malutkie dziurki to tylko szpachlą wystarczy przelecieć, tak mi się wydaje, gdzieś tam słyszałem na filmikach. Dobra, także, także tak, taki mam plan. A, yy, szpachlę, gdzie jest moja, gdzie jest ta szpachla? Tutaj jest ta szpachla. O, mam taką szpachlę. Szpachlówka z włóknem szklanym. Na akcji, aukcji było, że, że to się nadaje do właśnie do polimerów, nie polimerów, laminatu i tak dalej. Włókno szklane, wszystko włókna szklanego, także mam nadzieję, że to będzie działać. I, a, no i jeszcze właśnie, bo tutaj jednak w tych, w tych dziurach jest trochę, trochę wilgoci, ale wziąłem to suszarką, przesuszyłem, bo w zasadzie nie chodzi o to, żeby tutaj, to, chodzi, żeby to uzupełnić, żeby nie było takiej wielkiej dziury. Jak będę dawał włókno szklane, żeby mi się to nie zapadało, włókno szklane by musiało jeszcze raz i jeszcze raz i by było takie nie bardzo. Więc jak tu wypełnię to tym, tą szpachlą, z drugiej strony to samo, to wtedy będę mógł na to, tak jak tutaj, przyłożyć. I mam nadzieję, że to będzie działać. Zresztą to jest tylko optymist. Tam żadnych takich sił wielkich nie ma. Normalnie powinienem, no właśnie tutaj powinienem to zdjąć, znaczy nie zdjąć, tylko z drugiej strony nawet wyciąć, osuszyć, zategować i przykryć jeszcze raz, ale, ale tego już nie będę tak bardzo się bawił. Ok, dobra, na razie.